Witam Was, ja jestem Asuan kropka P L, a to jest mój pierwszy odcinek prezentacji modyfikacji do Minecraft. Dzisiejszą modyfikacją będzie modyfikacja Too Many Items. Przejdźmy teraz do modyfikacji. Przy kliknięciu klawisza E otwiera nam się ekwipunek. Oczywiście ktoś inny może mieć ustawiony na ina-, inaczej, inny klawisz ekwipunku, ale to się otwiera z ekwipunkiem. E, wyświetla mu się takie okno i strony. Może je przełączać. E, Too Many Items daje, że gdy klikniemy lewym klawiszem na itemku z tej listy, daje nam pełny stack. Gdy klikniemy prawym przyciskiem, daje nam tylko jeden blok, ale gdy przytrzymamy Shift i, yy, i lewy przy-, przycisk myszy, daje nam nieskończoność. Czyli, chwileczkę wyłączę kreatywa, czyli jest nieskończoność po prostu ich. One się nie kończą. Robi się niby sto dziesięć, ale, ale wraca do stu jedenastu. Dobrze. Mamy także taki delete mod. Wezmę kilka itemków na prezentację. E, I gdy mamy włączony ten delete mod, możemy sobie usuwać itemki tylko lewym klawiszem myszy. Wyłączamy delete mod. Możemy sobie także włączyć kreatywa i go wyłączyć. Dobrze. E, ja mam takiego, ja normalny, e, ekwipunek, włączając kreatywa, bo mam takiego i mam inną modyfikację, którą zaprezentuję w, innych pora-, w innym poradniku. Możemy także włączać deszcz. Deszcz nam pada i możemy go także wyłączyć. O. Możemy także sterować, czy ma być dzień, czy noc. Na przykład włączę dzień, bo była noc. No i znowu noc. Możemy także zmieniać poziom trudności. Łatwy, normalny, trudny i pokojowy. Teraz pokażę Wam, do czego służy to. To służy do zapisywania ekwipunku. Gdy zapiszemy ekwipunek, na przykład teraz włączę delete moda i to wszystko usunę i go wyłączę, kliknę load i nam wszystko się wczytuje jeszcze raz. To jest te, e, wczytywanie ekwipunku i można go zapisać. Dzięki temu przydatne. I no i żeby usunąć zapis, wystarczy kliknąć ten krzyżyk.
E, to chyba na tyle w tej modyfikacji. Komentujcie, subskrybujcie. Jak się podobało, to łapka w górę. Dziękuję za uwagę.